Udało się, idziemy do samolotu. Jesteśmy na miejscu, ale w ogóle przemili ludzie, nie?
Tak.
Takie starsze małżeństwo, ale... Bo nie mają pewnie dobrych emerytur. Biedacy, bo oni tutaj są biedni dosyć, no. Słuchajcie, jesteśmy na plaży. Kolor wody jest obłędny, ale jeżeli chodzi o ciepłość tej wody, to pozostawia to wiele do życzenia, słuchajcie. Jest taka piaszczysto-kamienista plaża, bo ja nie wiem, czy ja powiedziałam, że jesteśmy w miejscowości Acharavi na wyspie Korfu. Przyleciałyśmy wczoraj wieczorem, przed 22 miałyśmy lądowanie. Około 23 byłyśmy na miejscu, w hotelu, zameldowanie i pituś glantuś, naprawdę spoko. Śniadanie było ok, po prostu zwykłe śniadanie, wiecie, serek, dżemek, to takie tam pierdołki, że super. Ulubione jedzonko przyszło. Thank you.
Thank you.
No.
Kwiatami.
O, w tym hotelu śpimy, Mari Hotel. Tu jest to piękne drzewo, akacja jakaś. Tam na wprost dosłownie jest nasz pokój. Także naprawdę fantastycznie. Oj, musimy zejść, bo auta.
Pięknie.
Słuchajcie, te drzewo to jest coś niesamowitego. Niesamowite. Jakie ono musi być stare, nie?
To wysyłamy sobie później na ten nawzajem.
Oczywiście. Znaczy, wiesz co, najlepiej na pendrive'a, bo potem, wiesz, będzie ciulowa jakość, nie? Przez tego, przez Messengera czy tam coś.
Mhm.
Słuchajcie, wchodziliśmy do góry, taką kurwa góra taka wielka, ale warto było tak, tu piękny ogród, gaj oliwny, znaczy się chciałam powiedzieć. Tutaj piękne kaktusy. No niesamowite. Zawsze sobie obiecuję, że sprawdzę, jak to się nazywa i nigdy nie sprawdzam. I co jest w ogóle fascynujące, to to, że to po prostu tak se rośnie, no. Fantastyczne to jest. I zaraz wam pokażę ekstra widok. Tada! Tu jest morze. Niesamowite, naprawdę. A góra konkretna, proszę mi wierzyć. Wchodzimy na raty. Przyszły nasze drineczki. Ja mam banana colada. A Edzia ma mojito. Normalnie.
Fajnie. No.
Teraz już jest ciepło, tak. Teraz jest ciepło, ale jak się wynurzysz, to nie jest tak ciepło. Ja płynę do tej bariery.
Dzień dobry we wtorek. Zobaczcie, oczywiście budzi nas taki piękny widok.
Poradzisz sama?
Niesamowite. I teraz tutaj mamy taki fajny balkonik. Edzia się kąpie, ja sobie teraz odpoczywam, ale zaraz też idę się wykąpać, bo się cała lepię. Słuchajcie, dzisiaj słońce grzeje niesamowicie mocno, dużo bardziej. Chociaż woda była, miałam wrażenie, zimniejsza, ale pewnie dlatego, że byliśmy bardziej nagrzani. Co do tego pokoju, no to tak, pokój jest okej, po prostu jest okej, śniadania są też okej. Jest basen, tak jak widzieliście wczoraj, słuchajcie, my za osobę tutaj za 5 nocy. Za 5 nocy zapłaciłyśmy po 585 zł. Słuchajcie, blisko, jest bardzo blisko do morza. Jeżeli już tak to patrzymy, to jest jakieś, nie wiem, 300-400 metrów do morza i 200 metrów do najbliższego sklepu. Także naprawdę mega, pod tym kątem mega. Pokój, wiecie, no to taki trochę PRL u nas. Są jakieś tam niedokończenia, trochę zniszczone i tak dalej, ale słuchajcie, za taką cenę dla mnie rewelacja. Jest też klimatyzacja, nie używamy jej, bo nie ma takiej potrzeby. Za to korzystamy z tego basenu, korzystamy z balkonu, super. I co chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi o narodowości, no to mamy tutaj Polaków, Niemców i Ukraińców. Mamy wino, będziemy zaraz smakować. Będziemy jeść z takim widoczkiem. Szum morza, widok na góry. Amazing.
A no słuchajcie, porcje to są wybitnie wielkie. Ja mam pork, gyros i tutaj jest sałatka Cezara. No powiem wam, że wow. No, robi wrażenie. Najedzone, idą na spacer, napite. Tak jest, idziemy. Trochę wieje i wyglądam jak farmer z tą gumką, ale to nic. Przynajmniej mi nie zwiewa. Także idziemy wzdłuż brzegu. Smakujemy typowo greckiego wyrobu.
Mhm.
No właśnie, takie cosik tradycyjne. Ale zobaczymy.
Tak by w mące było.
Ale ta galaretka nie jest taka galaretka.
Nie czuć cukru tego.
No.
Mhm.
Ale to jest cukier, ale taki jakiś bardzo miałki i jakiś niesłodki.
No.
No. Można z tym trochę zasłodzić może. No, zobaczymy. Mamy winko otwarte.
Takie to dziwne.
Trochę tak.
Mhm.
I chillujemy w ogrodzie. Pod limonką, cytryną znaczy się.
When we go to the Bella Vista, we will be approximately 400 meters above sea level.
Już ci robię. Już ci robię.
To wychylę. Lekko.
Piękne widoki. Tutaj, słuchajcie, mają taki basen z fajnym widokiem. No.
Tak monastery da.
Słuchajcie, znajdujemy się w najbardziej malowniczej miejscowości tej wyspy. Przynajmniej tak twierdzą przewodniki. Paleokastritsa. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, bo trudna nazwa. <laughs> Dla nas Polaków trudna, a ogólnie to pan, który nam sprzedawał wycieczkę, twierdził, że się uczy polskiego. Nawet coś tam dobrze mówił. Mnie zawsze nieustannie zachwyca kolor wody, słuchajcie. I teraz takie moje szybkie spostrzeżenie, to powiem wam szczerze, że byłam w Chorwacji 7 razy i chyba tą Chorwację za bardzo przesiąknęłam, bo bardziej mi się podoba Chorwacja niż Grecja. Niemniej jednak oczywiście jest pięknie, niesamowicie, ale jednak Croatia to jest to. Zgubiłam moją towarzyszkę. Współtowarzyszkę zgubiłam. A, jest, dobra. Okej.
Już myślałam, że cię zgubiłam.
No ja też się szukam.
Delektuję cieniem.
Entra in chiesa abbiamo preso. Ma c'hanno cenci da addosso.
Widoki zawsze zapierają dech w piersiach.
Jeszcze w tym wieku sobie z psia psi, wiesz, podróżować.
No, Włoszki. Słuchajcie, wsiadamy w taką łódkę. Mamy bilet 15 euro. Dużo, niedużo. No, tam za godzinę. Nie jest tak źle. Także zaraz wsiadamy i będziemy płynąć tak tutaj brzegiem wyspy. Także mam nadzieję, że zobaczymy fajne widoczki. Słuchajcie, będziemy jeść tradycyjny grecki deser. Posmakujemy, to jest baklawa. Zobaczymy, czy to jest dobre, czy to jest niedobre. Z orzechami jakimiś. Zobaczymy. Zeszliśmy jeszcze na chwilę na plażyczkę, pomoczyć sobie nogi, ochłodzić się. Ale to jest zupełnie czy dużo czystsza woda niż u nas. W sensie takim, że u nas jest czysta, ale jest zmącona przez piasek, a tutaj a zobacz, ile rybek jest, widzisz przed tobą? Widzisz? Rybki, rybeczki. No. Me gusta.
Zaraz sprawdzimy.
Tu jest tak przyjemna woda, żebym się wykąpała. Szkoda, że to nie jest nasza miejscowość. Przyszliśmy pośmierdzić trochę na basenie. W sensie nie kąpiemy się, bo szczerze to jesteśmy zmęczone. Znaczy ja jestem przynajmniej bardzo zmęczona. Po prostu tak nami wytrząchało w tym samochodzie, <laughs> że masakra. Fajny to jest widoczek. Basen z widokiem na góry i na auta. Ej, a to nie będzie ta panda, którą oni wypożyczyli? Pamiętasz rejestrację? Ostatnie plażowanie w sezonie <laughs> nad Morzem Jońskim. Smażymy sobie jeszcze paróweczki, chociaż słuchajcie, tak grzeje. Ja tu posmarowałam sobie już 50, bo palą stopy. Ale fajnie. Kawka mrożona, lemoniadka. Fantastycznie.
Ostatnie drineczki. Mamy pornstar. Także nieźle, nieźle. Niami. Co nam włączyłeś?
Jakiś tam numer zaczęłam mieć grubo.
Uuu. No dobrze, jemy nasze ostatnie śniadanko. No i niestety będziemy się powoli zbierać. Ja nie wiem, co tu się odwala na tym lotnisku, ale jest jakaś masakra. Stoimy w jakiejś kolejce, cholera wie po co. Bardzo mamy daleko do wejścia. Matko jedyna. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim. Co? Pierwszy raz mamy wolne miejsce obok siebie. Ja nie mogę. Niesamowite. Puste. Dzień dobry Wam wszystkim w sobotę. Mamy dzisiaj 24 czerwca. Mamy imieniny Jana i Danki. Wigilia. Noc Świętojańska, Wigilia Nocy Świętojańskiej, czy jakoś tak to szło. Słuchajcie, my wczoraj wróciłyśmy do domu, nie wiem, 21:30, 21:40, jakoś tak byłyśmy tutaj już na miejscu. I wczoraj, szczerze powiedziawszy, to byłam już zmęczona i tak w ogóle, więc stwierdziłam, że nie będę już kończyć tego vloga. Nie jest to za długi, jak widzicie, ten vlog z tej Grecji. Słuchajcie, chciałabym Wam pokazać, co przywiozłam, bo przywiozłam magnesy głównie, ale słuchajcie, taką fajną tabliczkę z napisem Greece. No taka, wiecie, no jak ja na nią spojrzałam, ogólnie było inne, takie kilka fajniejszych, ale w takim jednym miejscu, słuchajcie, były ceny bardzo drogie, bo za tą tabliczkę ja dałam 3,50 euro, ale w innym miejscu te tabliczki były po 7 euro. Więc mówię, kurna, bym miała dwie zamiast tak naprawdę jednej w tym drugim miejscu, nie? I wiecie co, bo ja sobie ostatnio właśnie wpadłam na taki pomysł, że kiedyś, jak będę miała miejsce, to sobie właśnie zrobię taką ścianę tych tabliczek. I co prawda byłam już w Chorwacji, we Włoszech, nie wiem, Czechy, Polska i tak dalej, a mam tylko grecką, ale to nic, tak naprawdę świat stoi otworem, więc wiecie, będę miała, będę je sobie kolekcjonować, chować, jak będę miała kiedyś miejsce, to sobie po prostu zrobię taką ścianę miejsc, w których byłam i właśnie na takich tabliczkach będę się bazować. Oczywiście nie mówiąc już o magnesach, które też tutaj nade mną są. Więc słuchajcie, mamy tutaj suweniry z Korfu.
Ja wam mówię głównie tutaj magnesy, nie? Pani pakowała wszystko pojedynczo, nie wiem czemu. Mamy tutaj donkey, czyli osiołka. Słabo się trzyma ściany, ale trzyma. Mam, słuchajcie, kilka tych magnesów, wiecie? Nawet sporo, bo im dalej szłyśmy, tym były fajniejsze. I byłam wściekła na siebie tak naprawdę, no ale dobra. Czekajcie, ja je wszystkie odpakuję i zaraz do Was wrócę. No dobra, więc już tutaj mam, słuchajcie, mam tutaj mapę Korfu wyspy, napis Korfu, taki klimatyczny z kotkiem. O, proszę bardzo, taki. I found my way to Korfu i tu taki skuter różowy z nazwami tak naprawdę na wyspie. Bardzo mi się on spodobał i powiem Wam szczerze, że... No i słuchajcie, wzięłam sobie właśnie dwie bransoletki, takie, żeby mieć coś na pamiątkę z Grecji. Także mam tu taką niebieską i taką białą z napisem Korfu. Tak, więc mam takie dwie bransoletki, one będą mi przypominać o tym, że byłam w Grecji w końcu. No, więc teraz tak, takie są oto magnesiki i ten wędruje do mamy, a reszta idzie na ścianę. Jeszcze bym zapomniała, bo właśnie jeszcze teraz biorę plecak do prania i mam tutaj taki mały magnesik, serduszko, flaga Grecji. Proszę bardzo, szczytne miejsce. Proszę bardzo, mamy. I słuchajcie, no musiałam ją wziąć. No po prostu jest świetna ta mała torebeczka. Jak będę gdzieś pracować, to będę w niej chodzić. W sensie śniadanie będę w niej trzymać, bo jest po prostu przeurocza i ja akurat na taka na śniadanko do pracy. I jeszcze może takie krótkie podsumowanie naszego wyjazdu do Grecji. Słuchajcie, wyjazd do Grecji, tak jakoś tak na szybko jak policzyłam, to wyszedł mi około 1700 zł na 5 dni. Wliczam w to oczywiście lot, nocleg, paliwo, przejazd tak z lotniska na miejsce, z miejsca na lotnisko, wycieczkę, jedzenie i tak dalej. Więc mniej więcej to wyszło jakieś 1700 zł. Oczywiście to nie jest może jakoś super mało, ale też nie jest jakoś super dużo, słuchajcie, bo wiecie co, ja po prostu pojechałam na ten wyjazd po to, żeby odpocząć, żeby się zregenerować, a nie żeby po prostu, wiecie, myśleć o tym, czy ja mogę to kupić, czy nie mogę tego kupić, więc tak na szybko po prostu tylko policzyłam, nie liczyłam dokładnie. Na pewno, słuchajcie, da się taniej. Jeżeli chodzi o to, to się da na 100% taniej. Same loty i nocleg który był ze śniadaniem. Śniadanie było kiepskie, takie tam, wiecie, no nic specjalnego, jeżeli mam być szczera. No to zapłaciłyśmy 1015 zł, więc to akurat cena jest bardzo dobra. Największym wydatkiem był przejazd z lotniska do Acharavi, z uwagi na to, że po prostu my lądowałyśmy przed 22 czasu lokalnego ich, bo w Grecji, w Korfu przynajmniej było, że godzina do przodu. U nas była 20, to u nich była 21. Więc niestety nie było już żadnych połączeń autobusowych, nic, a autobus, słuchajcie, z Acharavi do Korfu kosztował 3,60 euro, a taksówka kosztowała 70 euro, więc 35 euro na osobę, więc really too much. Za dużo, to jest po prostu zdzierstwo totalne, no ale nie miałyśmy innego wyjścia, naprawdę, naprawdę nie miałyśmy innego wyjścia, musiałyśmy tę taksówkę wziąć. Niestety na loty też nie mamy oczywiście wpływu, kiedy lądują i tak dalej, chociaż powiem Wam szczerze, że takie szybkie spostrzeżenie, lotnisko w Warszawie, znaczy w Warszawie, w Modlinie, powiem Wam, że było super. Wszystko było tak zorganizowane, że mega szybko, my w ogóle siedzieliśmy w samolocie dużo szybciej niż zakładany był lot i wyruszyliśmy szybciej, słuchajcie, niż wskazywała godzina na bilecie, więc też było to fajne, że po prostu poleciliśmy szybciej niż było na bilecie. Natomiast z drugą stronę niestety już tak fajnie nie było, było godzinne opóźnienie, o którym nas nie poinformowali, jeden wielki krzyk, jedno wielkie zamieszanie, chciałam powiedzieć. No, co tam się odwalało na tym lotnisku, słuchajcie, w tym Korfu, głowa mała. Naprawdę pierwszy raz byłam na takim lotnisku, w którym było takie zamieszanie. To jest małe lotnisko, na tym Korfu jest naprawdę małe lotnisko. A co tam się odpierdzielało? Byłam w głębokim szoku, słuchajcie, byłam na kilku lotniskach i co prawda nie mogę się nazwać, wiecie, jakąś wielką znawczynią lotnisk, no ale w Rzymie, słuchajcie, byliśmy na dużym lotnisku. Słuchajcie, tam było wszystko poukładane. W Londynie byliśmy na dużym lotnisku, bo Stansted jest bardzo dużym lotniskiem. Też ludzi było masa, słuchajcie, bo to nie można powiedzieć tak, że nie było ludzi, bo było ludzi masa, ale słuchajcie, było tam tak wszystko zorganizowane, tak idealnie zrobione, że nie było takich opóźnień, słuchajcie, że godzinę czasu opóźnienie. Potem nam kazali wyjść, słuchajcie, staliśmy na tych płytach lotniskowych, wiecie, słońce wali, jest 50 stopni na słońcu i się stoimy na tych płytach lotniskowych wśród wszystkich innych ludzi. Dzieci płaczą, tu jakiś tam, o Boże, no po prostu powiem Wam szczerze, że lotnisko w Korfu nie zrobiło na mnie dobrego wrażenia. Ale jeżeli chodzi o wakacje, to uważam, że były jak najbardziej udane i brakowało mi takiego jeszcze jednego dnia. W ogóle tu widać, że ja nie jestem za bardzo opalona, słuchajcie, w tej kamerze. No a jednak trochę jestem opalona, słuchajcie. No, Nie wiem, tutaj, o, no tu może troszeczkę widać, że ja, słuchajcie, jestem opalona. To nie jest tak, że ja nie jestem opalona. Nie jestem może jakoś mocno spalona, bo słuchajcie, nie byliśmy 7 dni, tylko byliśmy tak naprawdę 4 dni minus jeden dzień na to, że byliśmy na tej wycieczce, więc tam się nie kąpaliśmy, nie siedzieliśmy jako tako na plaży, więc 3 dni, więc uważam, że na te 3 dni to ja jestem dosyć sporo opalona. Mam opaleniznę, w sumie cieszę się, słuchajcie, jest początek wakacji, jestem opalona, więc jest super. No, także tak, tutaj teraz tak na dużo nagadałam się, ale okej. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania odnośnie tego wyjazdu, to możecie zadawać je właśnie tutaj w komentarzach albo na Instagramie i wtedy ja będę odpowiadać na tyle, ile będę wiedziała. Także dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia i już teraz Wam mogę powiedzieć, że to jest ostatni vlog wyjazdowy niestety. Teraz będą vlogi domowe, bardzo domowe, z uwagi na to, że zaczynam za chwilę bezrobocie, więc będzie trochę nudno.